W tym filmie wyjaśnię, jak schudnąć z trudnych miejsc, powiem o tym, co wpływa na to, że tkanka tłuszczowa odkłada nam się w takich miejscach, w których nie za bardzo chcemy, żeby nam się odkładała. Powiem oczywiście, jakie są największe błędy odchudzania i powiem oczywiście, co robi największą robotę, jeżeli chodzi o odchudzanie, o tempo odchudzania, czyli co zrobić, żeby jak najszybciej schudnąć. O tym będziemy dzisiaj rozmawiać. Zaczynamy. Każdy z nas ma na ciele przynajmniej jedno takie miejsce, w którym nie chciałby mieć aż tyle tkanki tłuszczowej, co ma. Oczywiście najczęściej jest to dół brzucha, u kobiet bardzo często są to uda, okolice pośladków, ewentualnie jeszcze tutaj ramiona. To są trudne miejsca, tak zwane oporne miejsca. Tam jest oporna tkanka tłuszczowa i ciężko często z niej schudnąć, jednak oczywiście się da. Od razu mówię, nie istnieje coś takiego jak miejscowe spalanie tkanki tłuszczowej, więc jeżeli się spodziewacie tego, że wam powiem, że wystarczy sto razy dziennie wyprostować w ten sposób rękę i tutaj już się spali stąd tkanka tłuszczowa, nie, to tak nie działa. Zawsze tkanka tłuszczowa spala się z całego ciała jednocześnie. To oznacza, że jak sobie wyobrazimy, że mamy taki ogromny worek z wodą i ja sobie zrobię dziurkę na dole, to ta woda po prostu będzie z niego schodziła, ok? Tak samo u nas na ciele tkanka tłuszczowa będzie się spalała z całego ciała równomiernie, ale to, co zawsze powtarzam, z tego miejsca, w którym jest najwięcej tkanki tłuszczowej, powinno się statystycznie też najwięcej tkanki tłuszczowej spalać. Więc jeżeli najwięcej tkanki tłuszczowej mam odłożone na dole brzucha, no to jak zacznę chudnąć, to właśnie stamtąd procentowo z całego ciała najwięcej tkanki tłuszczowej zostanie spalone, więc to jest dobra informacja. Hej, hej, jeszcze jedno, zobacz pierwszy komentarz pod tym filmem, przygotowałem małą niespodziankę z okazji moich urodzin. Przyczyny oczywiście tego, że odkładają się tkanka tłuszczowa, są dosyć jasne, szeroko poznane, to jest oczywiście genetyka, nie mamy za bardzo na to wpływu, to jest oczywiście gospodarka hormonalna. Na gospodarkę hormonalną z jednej strony ma wpływ nasz styl życia, z drugiej strony trochę też genetyka. Tutaj szczególnie u kobiet kwestia estrogenów, a u mężczyzn testosteronu. I punkt trzeci, oprócz stylu życia oczywiście tego, co wymieniłem, to oczywiście wiek. No bo im jesteśmy starsi, tym teoretycznie mamy większą tendencję do tego, żeby odkładała się tkanka tłuszczowa w określonych miejscach, między innymi właśnie brzuch. Też często się mówi o kortyzolowym brzuchu, czyli też właśnie okolice brzucha są predysponowane do tego, żeby tam się więcej tkanki tłuszczowej gromadziło. No dobra, jak już powiedziałem, jakie są powody, to powiedzmy sobie teraz szczerze, jakie są największe błędy. No bo mnóstwo osób, które ma ten problem, próbuje coś z tym zrobić, jednak w zdecydowanej większości niestety przypadków nieskutecznie. I tak nasi podopieczni często w strefie przemian, jak do nas dołączają, są praktycznie zawsze już po kilku dietach albo po kilku programach treningowych i my musimy i tak od zera wszystkiego ich uczyć i wszystko im ładnie przygotowywać, rozpisywać, żeby mieli jak najlepsze efekty. Więc jakie są najczęstsze błędy? Już tłumaczę. Po pierwsze, oczywiście najczęstszym jest to, że wszyscy chcą to zmienić, czyli spalić tę tkankę tłuszczową w ciągu dwóch tygodni. Niestety tkanki tłuszczowej w ciągu dwóch tygodni za dużo nie spalimy. Możemy schudnąć w ciągu dwóch tygodni, kilka kilogramów nawet, w zależności oczywiście od tego, z jakiej wagi startujemy. Jednak musimy pamiętać o tym, że tkanka tłuszczowa spala się powoli, więc to jest proces. I oczywiście nigdy nie jest tak, że dziesięć kilogramów tkanki tłuszczowej tyjemy w dwa dni, tylko to też trochę trwa. Więc odwracając sytuację w drugą stronę, również żeby schudnąć, trochę czasu na to musimy poświęcić. Więc bardzo częstym błędem jest to, że ktoś wchodzi na dietę bardzo niskokaloryczną, je sobie po pięćset tysiąc kalorii, to docelowo po dwóch, trzech tygodniach powoduje to, że nasz metabolizm totalnie spowalnia i w momencie, kiedy zaczynamy jeść więcej, to zaczynamy jeszcze więcej tyć. Więc to jest najgorsza rzecz, którą możesz zrobić, to właśnie przejść sobie na dietę bardzo niskokaloryczną. Nigdy tego nie rób. Drugi błąd to oczywiście brak aktywności fizycznej, no bo przecież jak osiem godzin siedzimy w pracy, a potem jeszcze trzy godziny czy cztery na kanapie, no to niestety tej aktywności fizycznej w ciągu dnia jest strasznie mało. Nasze ciało jest stworzone do tego, żeby się ruszać. Nie mówię, żeby biegać sprinty cały czas albo maratony, absolutnie nie. Chodzi o to, żeby się ruszać. Więc ta proporcja powinna być zupełnie odwrócona. My powinniśmy bardzo dużo czasu w ciągu dnia spędzać na chodzeniu. I oczywiście super byłoby dla modelowania sylwetki, dla naszego zdrowia, dla ilości mięśni wykonywać ten trening siłowy co dwa dni, optymalnie, ewentualnie, nawet jeżeli można częściej, jeżeli ktoś ma czas i chęci, ale takie co dwa dni dla każdego to powinna być absolutna podstawa funkcjonowania. I przez to, że ludzie niestety myślą sobie, że aktywność fizyczna jest tylko i wyłącznie po to, żeby lepiej wyglądać, no to niestety tego nie robią, bo im się nie chce. A aktywność fizyczna jest po to, żeby przede wszystkim być zdrowym, jak najdłużej żyć i mieć jak najwyższą jakość życia. Kolejny oczywiście błąd to jest brak odpowiedniej jakości i długości snu. Ten temat już wałkowałem milion razy. Większość osób powinno spać więcej niż sześć godzin. Kobiety czasem powinny spać nawet więcej niż osiem godzin, w zależności od tego, jak wygląda ich gospodarka hormonalna. Jakość snu, jeżeli ciągle się wybudzasz, albo jeżeli masz zapalone światło w pokoju, albo jeżeli jest bardzo głośno, również będzie niższa. Następny punkt to oczywiście stres. Jest go dzisiaj mnóstwo, więc umiejętność zarządzania nim i oczywiście starania się jak najlepiej z nim zarządzać, bo nie zawsze oczywiście się da, nie wiadomo jak skutecznie nim zarządzać, ale uwierzcie mi, że się da do pewnego stopnia nad nim panować, przynajmniej do pewnego stopnia. Uwierzcie mi, że warto w tę umiejętność inwestować. Regulowanie emocji, zarządzanie stresem naprawdę robi mega ogromną różnicę w funkcjonowaniu w życiu i również w odchudzaniu. Kolejny punkt też tylko powiem, że brak badań. Bardzo często ludzie mają niedoczynność tarczycy, niestety kompletnie tego nie sprawdzają. Bardzo często ludzie mają braki witamin, minerałów, składników mineralnych, więc tutaj też warto przynajmniej raz w roku badania krwi sobie wykonać, żeby sprawdzić w ogóle, w jakiej kondycji ten nasz organizm jest. Wtedy też możemy my jako dietetycy na przykład w strefie przemian dużo lepiej dopasować odżywianie, trenowanie czy suplementację właśnie do danej osoby, kiedy te badania są. Nagadałem się teraz, jakie są błędy, więc odwracamy sytuację, więc co należy zrobić, żeby schudnąć z opornej tkanki tłuszczowej, żeby schudnąć z tych trudnych miejsc? Po pierwsze, wdrażamy więcej białka. Cały czas, szczególnie kobiety tego białka jedzą bardzo mało. W każdym posiłku ja bardzo proponuję jeść dwa cztery posiłki dziennie, zazwyczaj trzy to jest taka idealna średnia. W każdym posiłku jeść białko, dwadzieścia czterdzieści gramów białka na posiłek. Mówiąc inaczej, jest to sto gramów mięsa, dwadzieścia gramów białka to jest sto gramów mięsa, albo sto gram ryb, albo sto gram owoców morza, albo sto gramów orzechów albo około trzech jajek. Oczywiście, że jesteś w stanie zjeść więcej, czy na przykład dwieście gramów mięsa, czyli czterdzieści gramów białka, jak najbardziej ok. Ile się powinno jeść białka? Mniej więcej przyjmuje się między jeden i pół grama białka na kilogram masy ciała. Czyli jeżeli ktoś waży sto kilogramów, to powinien jeść minimum, bym powiedział ja osobiście, sto pięćdziesiąt gramów białka. Ja oczywiście bardziej polecam tam iść w stronę dwóch gramów białka, ale już to jeden i pół grama białka jest super.
A teraz ważna informacja, jeżeli chcesz lepiej się czuć, lepiej wyglądać lub po prostu schudnąć, to posłuchaj uważnie. Jako jedyni w Polsce w naszym portalu strefa przemian kropka p l dajemy gwarancję efektów albo zwrot kosztów, więc nic nie ryzykujesz. My odciążymy Cię w czym tylko się da. Rozpiszemy dla Ciebie odpowiednią dietę, rozpiszemy dla Ciebie fajne treningi, które przede wszystkim mają być skuteczne i oczywiście masz nielimitowany kontakt z dietetykiem i trenerem. Serdecznie zapraszam w w w kropka strefa przemian kropka p l, kompleksowa opieka dietetyczno-treningowa. Mam nadzieję, że do usłyszenia.
Druga kwestia. Coś, co napędza metabolizm, to systematyczna i najlepiej codzienna aktywność fizyczna, czyli dobrze by było codziennie spacerować, dobrze by było systematycznie co dwa dni wykonywać trening siłowy. Dzięki temu nasz organizm odbierze ten bodziec jako sygnał do tego, że każdego dnia potrzebuje jednak więcej kalorii do tego, żeby prawidłowo funkcjonować. Więc jeżeli chcesz przyspieszyć swój metabolizm i każdego dnia spalać więcej kalorii, to aktywność fizyczna jest najlepszą rzeczą, którą tak naprawdę możesz zrobić. Kolejny punkt: picie wody, kawy, herbaty. Z jednej strony oczywiście to jest odpowiednie nawadnianie się, z drugiej strony pomoże ci zachować większe poczucie sytości, a z trzeciej strony szczególnie kawa i herbata może trochę pomóc w przyspieszeniu metabolizmu i tym samym może też pomoże właśnie w odchudzaniu. Następne punkty: jakość snu i zarządzanie stresem, to już mówiłem. Jakość snu, staramy się spać minimum te sześć siedem godzin, zarządzanie stresem, tutaj kwestia psychologiczna. Ja jako dietetyk, być może kiedyś psycholog, jeszcze nie będę się na ten temat nie wiadomo jak szeroko wypowiadał. Z jednej strony może pomóc zdecydowanie terapeuta, z drugiej strony jest mnóstwo filmików nawet w internecie, mnóstwo książek na ten temat, jak regulować swoje emocje. Ja od razu powiem, moją najlepszą techniką na to, żeby się jak najszybciej uspokoić, jest aktywność fizyczna. Czyli jeżeli jestem zestresowany, spięty i tak dalej, wychodzę na spacer albo na trening i uwierzcie mi, to robi najlepszą robotę ze wszystkiego, co do tej pory robiłem. A testowałem różne rzeczy. Ostatni punkt to oczywiście odpowiednia suplementacja. No tutaj tych suplementów na rynku jest bardzo dużo. Coraz częściej one są na, na szczęście dobrej jakości. Te suplementy, które rzeczywiście mogą pomóc, jeżeli chodzi o odchudzanie, to na pewno będzie suplement w postaci białka, czyli takie w proszku, no bo jeżeli ktoś ma problem ze spożyciem odpowiedniej ilości białka, no to taki suplement może pomóc. Berberyna, badania pokazują, że świetnie może pomagać w stabilizacji poziomu, poziomu cukru we krwi, ale również te badania sugerują, że pomagają w szybszym odchudzaniu. Oczywiście stabilizacja poziomów tarczycy, no bo tarczyca warunkuje nasz metabolizm, również jest bardzo istotna, więc ewentualnie suplementacja skierowana w stronę tarczycy Też tu by się bardzo przydała. Bardzo polecam ją robić w konsultacji z dietetykiem, więc serdecznie zapraszam do Strefy Przemian, jeżeli chcesz taką konsultację odbyć albo z nami po prostu współpracować. I oczywiście na koniec jeszcze, żeby nie zwalniać, tylko żeby przyspieszać, to pamiętaj, ograniczaj ile możesz słodyczy, ograniczaj ile możesz alkohol, ok? Cukry proste, cukry przetworzone, to wszystko cię spowalnia. Ty masz robić wszystko, żeby przyspieszać. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, bardzo proszę, pisz je poniżej w komentarzach lub na kontakt małpa strefa przemian kropka p l. Za chwilę ci wyskoczy kolejny mój film, bardzo proszę, zobacz go, bo im więcej wiesz, tym lepsze będziesz mieć efekty. Dzięki za obejrzenie tego filmu do końca, kłaniam się, pozdrawiam, cześć.